No, witam Cię w tym pięknym dniu. Dziś zrecenzujemy sobie kostkę MoFangGe WuJi. A więc tak, zaczniemy od pudełka. Pudełko tutaj ma szybkę, aby można było ujrzeć kostkę. Tutaj ma napisy. Tu jest pokazana kostka na czarnym plastiku. Tutaj są napisane, jakie są jeszcze wersje kolorystyczne. Tutaj jest Macfalk zakryty naklejką od strefy kostek. Tu są jakieś chińskie znaczki. Od góry kod QR do nie wiem czego. Tak szczerze nie wiem czego, nie sprawdzałem go jeszcze. A więc tak. Sama kostka po odpowiednim setupie jest bardzo, bardzo szybką kostką i fajną. Mój egzemplarz w ogóle jest jakiś taki dziwny, bo jest taki bardzo szorstki, ma feeling. Chwilę, zrobimy ASMR chyba. To były te warstwy. Teraz te i jeszcze te. No i to by było na tyle z tej strefy. Kostka jest bardzo szybka i fajnie mi się na niej układa, szczerze mówiąc. Czasami łapię jakiegoś loka, ale to jest dosłownie coś takiego, że cyk i już nie ma loka. O, teraz jakiś <laughs> tutaj o, elemencik przeskoczył. O. I można dalej układać. Kostkę smarowałem, przydałoby się jej czyszczenie, ale nie chce mi się na razie. Kostka ma taką budowę, już pokazuję. Tutaj ma tak z tymi. Tego mi się nie chce rozbierać, to tam widać wszystko. Widać też, jaka moja kostka jest brudna. O. Tu jest moje logo. Sam robiłem logo. Też, ponieważ chcę odróżniać, jeżeli by był na zawodach, to chcę po prostu mieć jakiś symbol odróżniający moją kostkę od innych kostek. Na przykład innych zawodników. Kostka jest ogólnie bardzo szybka. Ma dosyć przyjemny feeling. Dla mnie ten chropowaty feeling jest bardzo taki przyjemny. Miło mi się na tej kostce układa.
Rozmiarów. Co mogę do rozmiarów? Tutaj ją porównam na przykład do kostki Kixing chyba. Kixing. Chwila. Jest minimalnie mniejsza, tylko milimetr dwa. Odcienie bardzo, bardzo przyjemne. Żółty taki neon, bardziej już podchodząc pod ten taki fluo. Pomarańczowy i zielony też takie fluo. Za to biały normalny, a niebieski i czerwony takie ciemniejsze. I mi się to bardzo w tej kostce podoba. Jedyna rzecz, której w tej kostce nie lubię, są narożniki. Wystarczyło, że kilka razy poupadała mi kostka i już widać coś takiego na narożniku. Chwilę, spróbuję to pokazać. Może tutaj. O, taka kreseczka tutaj. I tu nie mam na jednym narożniku, tylko na większej ilości. Na pomarańczowym taka. Na zielonym. Praktycznie to nie przeszkadza w układaniu, ale estetycznie jest tak średnio, bym powiedział. Kostka ogólnie szybka, bardzo przyjemnie się porusza. O, co ja tu chciałem zrobić? Robię parity. Da się na niej szybko układać. Ja jeszcze nie umiem szybko układać, dlatego ja na niej nie układam szybko, bo nie umiem. I to by było na tyle z recenzji MoFangGe WuJi. Ja się z wami żegnam, to by było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!